Witajcie moi kochani. Dzisiaj będziemy robić przepyszną kiełbasę swojską, naszą ulubioną. Więc jak widzicie, mamy tutaj sporą ilość mięsa. Mamy boczek, wołowinkę, schab, łopatkę, szynkę, karkówkę oraz przyprawy. Podam Wam w opisie filmu przyprawy na 1 kg mięsa, a my tutaj mamy majeranek, gałkę muszkatołową, pieprz, gorczycę mieloną, odrobinę cukru oraz mamy czosnek w całości oraz czosnek niedźwiedzi i sól peklową. Pokroję sobie mięso, boczek później będziemy mielić i wołowinę na sitku numer 3, schab oraz szynkę, takie bardzo chude mięso będziemy na szarpaku, a łopatkę i kerczek będziemy mielić na sitku numer 6. Ja sobie teraz pokroję, podzielę na 3 grupy i będziemy mielić. Pokroimy sobie boczek. Pokroimy sobie na takie mniejsze kawałki, które się nam mieszczą do maszynki. Na takie paseczki będą akurat. Teraz weźmiemy sobie wołowinę. Wołowinkę już pokroiłam. Teraz weźmiemy sobie, pokroimy kawałek karkówki. Karkówkę dajemy do następnej miski, bo będzie na innym sitku krojona, a raczej mielona. Tu mam kawałek schabu, wytnę sobie te błony i to będzie najchudsze mięso, które pójdzie na szarpak.
Bo one ściągnięte i takie chudziutkie będzie w następnej misce. Mięsko mamy już podzielone i teraz będziemy mielić. Mam założony szarpak, czyli będę mielić najchudsze mięso. Później sobie założę następne sitko i będziemy mielić troszkę tłuściejsze i najtłuściejsze oraz wołowinę. Chude już sobie przemieliłam, teraz zmieniłam sitko na numer 6 i będziemy troszkę tłuściejsze mielić.
To jest tak zwana druga klasa.
Drugą klasę mamy już gotową. Teraz sobie zmienię ostrze na trójkę i będziemy mielić wołowinę oraz boczek. Zaczynamy mielić wołowinę oraz trzecią klasę. Jak mam założone te sitko numer 3, to w tym czasie będę co chwilę dodawać po jednym ząbku czosnku.
Teraz przemielimy sobie boczek. I muszę Wam powiedzieć, że przepięknie pachnie już czosnkiem. Razem z tym mięskiem. Daje piękny aromat.
Zakończyliśmy mielenie. Teraz wszystko razem będziemy wyrabiać. Dodamy przyprawy, wodę. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli ktoś nie ma sitka numer 3, to może na sitku numer 4 przemielić dwa razy i wtedy uzyska ten sam efekt. Nasze mięso jest już zmielone. Teraz będziemy dodawać przyprawy. Jak mówiłam, w opisie będzie wpisane, ile przypraw jest na kilogram mięsa. My tutaj mamy dosyć dużą ilość mięsa. Będziemy robić aż 15 kg. I teraz wsypujemy sól, peklosól i tak jak wcześniej wspomniałam, mamy tutaj cukier, gorczycę, pieprz oraz gałkę muszkatołową. Majeranek obowiązkowo. A tu mamy czosnek niedźwiedzi suszony. To wszystko z przypraw, a teraz wlejemy wodę i tej wody mamy 100 ml na kilogram mięsa. Ja ją sobie tu wleję całą i zaczniemy to wszystko wyrabiać. Będziemy wyrabiać aż do momentu, gdzie mięso nam się zacznie kleić całe do rąk. Zaraz takie stanie się bardzo kleiste.
Nasza kiełbasa jest już pięknie wyrobiona. Wyrabiałam ją 40 minut. Zobaczcie, jest piękna, szara, zmieniła kolor z różowego na szary i jest bardzo lepiąca. To jest znak, że jest bardzo dobrze wyrobiona. Teraz będziemy nakładać ją do nadziewarki i będziemy nadziewać jelita. Mam tu jelita wieprzowe namoczone, moczyły się parę godzin. Teraz rurkę od nabijarki, nadziewarki natłuszczę naszym tłuszczem z kiełbasy i będziemy nadziewać kiełbaskę. Ale na początku musimy jelito nałożyć na rurkę. Wszystko mamy gotowe, teraz będziemy nadziewać kiełbaskę. Nie nabijamy jej bardzo tak gęsto, bo będziemy ją później jeszcze zakręcać. Pierwszy krążek gotowy. Teraz zrobimy sobie wszystkie tak, a później będziemy formować pętelki. Kiełbasę już mamy nadzianą. Teraz będziemy robić pętelka. Mniej więcej będziemy takie dłuższe robić. O. I teraz w drugą stronę.
I jak już będę miała wszystkie zrobione takie pętelka, to będziemy każdą jedną nakłuwać w paru miejscach, żeby się pozbyć ewentualnego powietrza. O. Ja teraz sobie będę robić wszystkie jednakowe. Kiełbaskę już mamy przygotowaną. Teraz włożymy ją do pojemnika, wsadzimy do lodówki, a jutro rano będziemy kontynuować. 3 godziny przed wędzeniem powiesiłam kiełbasę do wstępnego osuszenia, a resztę będziemy suszyć w wędzarni.
Wędzarnia została nagrzana do 50 stopni. Włożyłam do niej kiełbasę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I w tej temperaturze przy uchylonych drzwiczkach będziemy suszyć, aż cała nasza kiełbaska, ta osłonka zrobi się taka pergaminowa. Nasza kiełbaska pięknie się wysuszyła, suchutka jest. Teraz zamykamy i będziemy wędzić od 3 do 4 godzin. Myślę, że maksymalnie wystarczy. Włączymy grzałkę na 55 stopni i będziemy wędzić na mieszance olcha z jabłonią. Minęło 1,5 godziny. Zobaczcie, nasza kiełbaska już nabrała ładnego koloru. I będziemy wędzić dalej. Minęło 3,5 godziny wędzenia. Zobaczcie, jaki piękny kolor ma nasza kiełbaska. I wyłączamy wędzarnię i w kolejnym etapie będziemy parzyć.
Parzenia już nie pokażemy, pominiemy ten etap. Powiem tylko, że woda ma mieć 80 stopni i parzymy do momentu, aż kiełbasa osiągnie 68 stopni w środku. Po osiągnięciu temperatury kiełbasy wkładamy do bardzo zimnej wody do ostudzenia. Dzięki temu nasza kiełbasa będzie bardzo soczysta. Dziękujemy za obejrzenie filmiku, łapki w górę jak się podobało i zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Cześć!